Redbad Klynstra, Komarnicki to polski aktor, reżyser, prezenter telewizyjny i dziennikarz pochodzenia niderlandzko-fryzyjskiego. Największą popularność przyniósł mu występ w serialu Na dobre i na złe. Trzy lata temu nieoczekiwanie podjął wraz z żoną Emilią Komarnicka, Klynstra odważną decyzję i przeniósł się na stałe z Warszawy do Lublina. Tam objął stanowisko dyrektora teatru im. J. Osterwy. Okazało się jednak, że Redbad Klynstra nie poradził sobie z natłokiem obowiązków i nie spełnił się w roli dyrektora placówki. Tak przynajmniej twierdzą pracownicy teatru im. J. Osterwy. Postanowili zareagować i napisali otwarty list do ministra kultury Piotra Glińskiego. W piśmie skarżą się na chaos organizacyjny i niejasności finansowe. Zarzucają dyrektorowi także to, że teatr nie uczestniczył w żadnym znaczącym festiwalu, a placówka kulturalna zmienia się w korporację. Od trzech lat mamy do czynienia z ciągłą rotacją w kierownictwie teatru, siedem zastępców dyrektora i niezliczona ilość pełnomocników, oraz na stanowiskach administracyjnych. Mamy do czynienia z pogłębiającym się chaosem organizacyjnym, z niejasnościami finansowymi, na przykład komentowana w mediach sprawa dotycząca nagród rocznych. Mamy do czynienia ze zwolnieniami lub własnowolnymi rezygnacjami wieloletnich pracowników teatru oraz frustracją tych, którzy nadal pracują, czytamy w liście. Teraz głos postanowił zabrać sam zainteresowany. Aktor odniósł się bezpośrednio do pisma skierowanego do ministra kultury. Jego oświadczenie zostało opublikowane na portalu e teatr kropka p l. Redbad Klynstra, Komarnicki nie zgadza się ze swoimi pracownikami i twierdzi, że przeprowadzone kontrole nie wykazały rażących zaniedbań, a jedynie niedociągnięcia. Przy okazji przytacza także aktualne dane, z których wynika, że teatr im. J. Osterwy finansowo radzi sobie ostatnio coraz lepiej, a zwolnienia, których dokonał, przeprowadzone były w ramach działań restrukturyzacyjnych i dotyczyły pracowników, którzy realnie pracowali średnio cztery miesiące w roku w okresie premier. Z danych przedstawionych przez dyrektora teatru wynika także, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zagrano dwa razy więcej przedstawień niż w roku poprzednim, a w związku ze zwiększonymi przychodami ze sprzedaży wzrosły także zarobki pracowników. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim zagraliśmy prawie dwukrotnie więcej spektakli niż w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Podnieśliśmy ceny biletów, stworzyliśmy strefę premium, a frekwencja wzrosła. Ogółem w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim zagraliśmy trzysta cztery spektakle. Aktorzy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zagrali prawie dwukrotnie więcej spektakli niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a ich zarobki w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyniosły średnio miesięcznie siedem tysięcy pięćset złotych brutto, wylicza swoje osiągnięcia Redbad Klynstra. Na koniec dyrektor dodał, że dokłada wszelkich starań, by teatr im.
J. Osterwy wciąż rozwijał się w dobrym kierunku. Obecne działania dyrekcji zmierzają do jak największej obecności Osterwy w terenie oraz zwiększenia poziomu partycypacji widzów w procesie rozwoju teatru, podsumował. Jak na skargi zareaguje minister Piotr Gliński? Zapewne okaże się już niebawem. Na razie minister nie reaguje oficjalnie ani na otrzymany list od pracowników, ani na tłumaczenia obecnego dyrektora. Zobacz też, Redbad Klynstra, pracownicy Teatru Osterwy skarżą się na niego Glińskiemu. Redbad Klynstra stracił pracę w na dobre i na złe. Przez wpis o L G B T Emila Komarnicka, Klynstra i Redbad Klynstra, Komarnicki przeżywają kryzys.